Więc prosimy o mocne brawa.
Tu, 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 tu.
Tym, tym.
Jakby ktoś widział Adbustera, to możemy mu przypomnieć, że ma tu być.
To może krzykniemy.
Sci-fi jest do zrobienia.
Sci-fana.
Sci-fi.
Ja mogę powiedzieć. A, a w którym miejscu?
Brawo.
Jest ogłoszenie parafialne, że o dwudziestej będzie prelekcja Wązaja, czyli Wązia, czyli Maćka Makuły pod tytułem Jak żyć w sali filmowej.
Marek Pyka!
A to jest pyta kropka p l.
A, dziękuję, dziękuję.
Nie, nie, to jest Pyta.
Dziękuję, dziękuję.
O siedemnastej jeszcze jest panel dyskusyjny o hajsie z YouTube'a. Nie, to jest na auli, na dużej. To Jezus Maria, cztery godziny tu będziemy?
Przepraszam, pa, pampersy mamy? Pampersy mamy?
Macie butelkę!
No jak to nie będzie? No ja mam. Paweł. Paweł. No przynieś tego napoju trochę.
Cześć. Adbuster!
Wszyscy są. Szukamy na wolontariat krzesła, ale tak z bliska proszę. Krzesło potrzebujemy. Dajcie nam krzesło. Trzymaj.
Mieścimy się.
Nie, ja pana puszczę, ja, ja mogę stać.
Ja się sam puszczę ewentualnie.
Podobno nasze problemy lokalowe wynikają z tego, że wyższy szczebel organizacji nie wierzył, że YouTube'a ogląda dużo ludzi. E, więc udowadniamy coś w tym momencie, tak?
Nie wiem. Halo? Nie. No, nie wiem, nie ma tam. Patrz, patrz, co się dzieje. No jest, no jest, jest.
Aha, i mam cię, i mam cię przerzucić.
Teraz pan będzie opowiadać dowcip.
Dawaj, dowcip.
Yy, może najpierw się... Przepraszam, nie krzycz na mnie. Może najpierw się przedstawię, tak? No, jestem Marek Pyrka, tak? No niech będzie. No,
Do mikrofonu, panie Marku.
no i, no i tak. No widzę tłum. Dziękuję. No i na początek taki mały kawałek. Idą sobie dwa ziarenka przez pustynię, tak? Jedna do drugiej, jedno ziarenko do drugiego mówi: cholera, ale tu tłok. Mało tego, za ziarenkami idą dwie agrafki. I jedna do drugiej mówi: cholera, ale mi gorąco, ale mi duszno. To się rozepnie.
Więc generalnie witamy Was serdecznie na już kolejnej części pierwszej polskiej debaty YouTube organizowanej przez GamesTube kropka p l. Natomiast jak widać organizatorzy nie przewidzieli, znaczy nie my, tylko organizatorzy głównie nie przewidzieli tak liczny, tak licznego od, odwiedzenia przez Was panelu. Z tego względu jest właśnie tak duszno i tak dalej, więc nie, nie przywiązujmy większej wagi do naszych stylu wypowiedzi i tak dalej, bo jest bardzo strasznie.
Ile ludzi może przyjść na panel ludzi, którzy mają łącznie jakieś siedemset tysięcy subskrybentów w Polsce, nie?
A.
dwadzieścia osób, jak będzie, to dobrze.
W każdym razie dzisiejszy, teraźniejsza, dzisiaj, teraźniejszy panel to jest panel YouTube Show bawi i uczy o show wszelkiego rodzaju filmach właśnie związanych z różną tematyką właściwie. W tym celu zaprosiliśmy ludzi związanych właśnie z tym tematem, czyli od tutaj tej strony Marek Adbuster Hoffman, brat Marka Dariusz Hoffman, Scifun, Krzysztof Kanciarz, <laughs> Patryk Rojo-Rojewski i Marek Pyrka.
Tam z boku jeszcze ekipa Pyty.
Dziękuję.
Nie!
Pyta.pl! Pyta.pl!
Oni są nieważni w ogóle.
Dobrze. Nie, nie wiem od czego, nie wiem od czego zacząć tak naprawdę.
Tak? Co się, pozwolicie, że siądziemy.
Można?
Ktoś tam jeszcze mi przeleciał czerwony suwak od na maksa od prawej, tak o jeden
Można, można? Dziękuję.
Ta, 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 ta.
milimetr na dół.
O, troszeczkę.
Milimetr, mili, mili, mili. Um, dobrze, więc y, nie będziemy, znaczy generalnie miało, miało, mieliśmy to zacząć od tego, jak zaczyna się na YouTube i tak dalej, ale z racji tego, że się przedłużyło i w ogóle jest generalnie słabo, to przejdę już do kolejnych kwestii związanych y, z YouTube Show i myślę, że pierwsza podstawowa taka, która zawsze się nasuwa oglądając show w internecie, to no show zazwyczaj znamy z telewizji, tak prawda, gdzieś tam obecna jest jakaś cenzura, jakieś filtrowanie tych wszystkich ma- materiałów. Czy dla was YouTube jest, tak, jest taką możliwością właśnie ominięcia tych wszystkich przeszkód i gdzieś tam no, odna- odnajdywania siebie w tych materiałach bez jakiejkolwiek ingerencji z zewnątrz? Czy to jest, czy to jest o wiele lepsza platforma do, do tego typu, do tego typu, do tego typu filmów, czy na przykład, nie wiem, za chwilę na YouTube polskim możemy, będziemy mogli odnaleźć, nie wiem, teleturnieje na przykład, czy, czy inne tego typu show znane z telewizji? Jak sądzicie?
Może zacznijmy od tego, że często się słyszy, że YouTube jest nieprofesjonalny. YouTube generalnie jest tak odbierany, traktowany jako po prostu coś gorszego, medium niższe, co jest strasznym błędem, biorąc pod uwagę często ograniczone środki produkcyjne w myśl sprzętu do nagrywania, obróbki programów oświetlenia, mikrofonów i tak dalej. I ja, polecając kanały w ramach Inforojek co piątek, jestem pod, jestem w ciężkim szoku, ale to są emocje jak najbardziej pozytywne, biorąc pod uwagę, jak fantastycznie można się bawić na YouTubie przy jednoczesnych ograniczeniach technicznych. I to jest pierwsza kwestia, a ostatnia, która też może być potem jakąś kwestią wyjściową do dalszej dyskusji, to my, my jako my, ja jako autor w sytuacji dzielenia się pasją, zarażania tą pasją, czy to jeśli chodzi o mm, moją osobę, sport, paintball, rysowanie, bazgrojki, czy moich tutaj drogich y, współgości, tak to sobie może brzydko nazwijmy, y, pod kątem tutaj bardziej nauki i, i, i w, Każdy, powiedzmy, ma jakiegoś swojego konika, ma jakąś swoją pasję, hobby, którą chce zarażać innych przy wykorzystaniu różnych narzędzi. To jest strasznie fajne, strasznie fajne i to jest taki, też tak, taka tarcza, argument obronny na korzyść właśnie YouTube'a jako medium wcale nie gorszego od tradycyjnej telewizji.
No, dajesz, dajesz. To może ja. Bo ty, ty, ty zapoczątkowałeś ten panel jako w tematyce YouTube bawi i uczy, a ja widziałem na, na, tym, na, na tej liście YouTube bawi i uczy lepiej niż, niż, niż telewizja. Ja tutaj bym odważył się wystąpić w roli może adwokata diabła, ponieważ ja będę mimo wszystko bronił telewizji. Może, może to zabrzmi dziwnie, że tutaj jeden z, z czołowych twórców kontentu na YouTubie będzie, będzie wybraniał telewizji. Ale tak jak mówiłeś o, tej, o, te, o, o tym filtrowaniu treści, że, że mimo wszystko filtrowanie jest jeszcze cały czas bardzo utrudnione na, na YouTubie i można się natknąć na, na, na takie treści po prostu denne totalnie, że jest to przerażające i, i nawet porównując to z telewizją, nadal YouTube wypada, wypada dość blado.
No, no, ale, ale, ale telewizja też nie wypuści niczego, co się nie sprzeda.
No, brat chce bronić.
Przynajmniej komercyjna telewizja, a publiczna już też coraz bardziej w tym kierunku idzie. Natomiast na YouTube, na YouTubie są ludzie, którzy, którzy ze wszystkich różnych jakichś tam nisz swoje pasje pokazują. Pokazują treści, które by się nie przebiły w mediach, bo są zbyt niszowe albo niepopularne, a są też bardzo ciekawe.
Mówisz, że coś, co jest bardzo ciekawe, jest niepopularne? Ja, ca- ja cały czas bym się upierał przy tym, przy, przy, przy tym stwierdzeniu, że, że YouTube jest cały czas pełen, pełen śmieci, takich, na które bardzo łatwo trafić zupełnie przypadkowo i można się bardzo, bardzo niemiło rozczarować.
No, no ale też jak trafiasz na słabą treść na YouTubie, to to cię jakoś nie rani na życie, nie? Po prostu idziesz dalej. Ja, to, to może zabrzmieć banalnie, ale możemy, myślę, wprowadzić taki, takie rozróżnienie, że po prostu telewizja jest obecnie bardziej nastawiona na formę, natomiast YouTube pozwala na większe i bardziej dynamiczne akcentowanie treści, bo jak popatrzymy na to, co, co jest popularne na YouTubie, no to to są rzeczy, które jakoś tam się wybiły, tak? Ale wybiły się swoją jakąś tam merytoryką, no. Nie ma za bardzo ludzi, którzy są popularni na YouTubie, bo są piękni, tak? Jak tam prezenter telewizyjny, czy mają tak zajebistą dykcję, że po prostu wszyscy chcą jej cały czas słuchać. E, tylko są, są po prostu ludzie, którzy mieli, mieli jakieś tam pomysły i, i realizowali merytorycznie swoje programy, zaczynając bardzo często dość skromnie, nie? Znaczy przecież wszyscy, wszyscy jak tu siedzimy i w ogóle wszyscy na YouTubie zaczynali od, od programów, które jakby e, jakościowo, jak mówimy o jakości produkcyjnej, były dużo słabsze niż to, co się, to co każdy z nas robi teraz obecnie, nie? Znaczy to jest naturalna, e, naturalna ewolucja i e, przewaga YouTube'a w stosunku do telewizji jest taka, że, że telewizja nie daje ci tej szansy wypuszczenia czegoś, co jest takie powiedzmy niedoskonałe i jakby już na oczach widzów razem wspólnie e, tworząc serię idziesz do przodu, rozwijasz się, nie?
Fajne zapi.
Że w telewizji zaczynasz z wyższego pułapu, ale już jakby ta, ta ewolucja nie jest taka, donikąd nie zmierza według mnie.
No i też to, że jest dużo słabej treści na YouTubie, wynika z tego, że tam jest po prostu wszystko, a więc również słaba treść.
Ja też, że to Marek, ale to chyba nie o mnie chodzi.
Dziękuję. A może, może tak delikatnie powiem, jak to się zaczęło, tak? Że ja tam trochę, troszeczkę występowałem. No, no, dziwnie wyszło. Szedłem ze sklepu, trzymałem się płotu, tak? No nie powiem, no nagle mi płot się skończył. No u kolegi brama otwarta. No wpadłem na podwórko, akurat kręcą chłopaki. Coś tam. No i mnie tam kręcili właśnie i tak się tu znalazłem, tak? No.
Magia YouTube'a. Na podobnej zasadzie wybiło się bardzo wiele osób na YouTubie.
No to może jeszcze, jeszcze na początek. Na początek zrobili ze mnie mafiozo jakiegoś tam, no, kuźwara, coś takiego. No coś takiego, no. Później jakieś jasełka jeszcze były. A ostatnio mnie Holender w kosmos wy wysłali. No to podpięli mi jakieś tam petardy. Profilaktyczne rakiety zrobili. A że ja mieszkam mniej więcej, no może będzie dwa, może trzy kilometry od Okęcia tam w Warszawie. No i podobnież Ilusinowi silnik spadł. No to jeszcze podpięli ten silnik. No i tak, że mnie wyrzuciło cholera trochę w górę. No, za stodołę.
Klasycznie.
U kolegi było za akurat na podwórku. No i, no i tak, no. No przedstawiam, tam są koledzy. Grzegorz, Mariusz, no, cała ekipa Pyta i Rafał.
No to brawo dla pyta kropka p l. Możemy wrócić do tematu YouTube'a.
Ale jesteśmy w temacie YouTube'a. Marek, dowcip!
Już ci mówiłem, że sam sobie dowcip. Całą drogę mi przypomina. No jaki dowcip? No może o Jasiu coś, tak?
Dawaj!
O Jasiu?
Kto chce o Jasiu dowcip?
Nikt.
Nie, dobrze, to jest... Rojo?
No to dobrze, to może prowadzący kontynuuje wątek.
To może dobrze, więc pytanie.
Marek, nie daj sobie przerwać.
O Jasiu jeden, jeden musi być.